Siema, siema, dzisiaj jest odcineczek, w którym będę otwierał takie dwie paczuszki, większe paczuszki kart Fortnite, takie oto dwie, co nie? No, wiecie, co się w ogóle skapłem, że takie dwie paczuszki są lepsze niż taki jeden oto mega boksik. Tu jest, gdzie to jest, gdzie to jest, to jest 37 kart, a w tych dwóch paczuszkach jest razem 44 karty. No i to jest ta sama cena, co nie? I jeszcze w tych paczuszkach jest większy procent szans na jakieś lepsze karty, tak? Jak ktoś jest nowy i nie wie, albo zbiera, tutaj jest no, większy procent szans na jakieś lepsze karty, tak jak rare są w każdej paczce, epiki co dwie, legendarne co 4 i foliowe co 6, no to trochę jest różnica, co nie? No i co, no otwieramy te paczuszki dwie, mam nadzieję, że jakaś foliowa mi się trafi albo legendarna, co nie? I pamiętajcie, jeśli wam się takie coś spodoba, to łapeczka i subik mile widziane, lecimy po 400 subików, no chyba że już jest, nie wiem kiedy to wrzucam, no ale ten subik będzie mile widziany, będzie mi naprawdę bardzo miło. No więc dobra, jedną sobie odłóżmy. Na razie jedną otwórzmy tak profesjonalnie, otwórzmy ją nożyczkami. O, gdzieś to poleciało, dobra. Dobra. Wyjmijmy je. Wyjmijmy je. O, już widzieliście jakąś kartę. Wyjmijmy je. Która jest legendarna, to mamy legendarną. I sobie odłóżmy, będziemy sobie brać po kolei. Mamy oto tą taką kartę, zwykłą, komonową. 32. Czy mi ostrość złapie? Dobra, złapała ostrość lekką. Na kartę chyba tej nie mam, tak mi się zdaje przynajmniej. Dobra, to jest powtórka. Tą kartę akurat mam. To jestem tego pewien. No, ósma. Pierwszą stronę mam zapełnioną. Następna karta też powtórka. Dobra, tutaj będziemy odkładać. Ta też jest powtórką. <laughs> No się już pięknie zaczyna odcinek z samych powtórek. Tył oczywiście jest ten, no, ekrany wczytywania. Dobra, ja się w ogóle na te karty nie patrzę. O, tego jestem chyba pewien, że tego nie mam. Który to ma numerek? 21. Tego chyba nie mam akurat. Dobra, ja się nie patrzę na kartę, tylko ja biorę. Oj. To chyba mam, ale nie jestem całkowicie pewien. Oczywiście na końcu odcinka wam się pojawi, ile miałem powtórek, a ile nie. Ile nowych. To chyba <laughs> też mam. Nie no, odcinek fajnie się zaczyna. Ale tam jedną widziałem, już też widzieliście chyba legendarną kartę. O, checklista, proszę, setka, setka. 97, to ja mam. To jest checklista, czyli opis wszystkich kart. Ja ją mam. A chciałem, setki mi brakuje, czyli no, setnej checklisty. O, tą kartę też oczywiście mam.
Dobra, o, i tego chyba skina nie mam, a to jest skin zielony, więc jest git. To jest też chyba z chińskiego nowego roku skin. Dobra, ja się nie patrzę, ja po prostu biorę. No i bursta mam, co nie, bursta akurat mam. Ojojoj, dobra, biorę następną, co to jest? O, i tej snajperki chyba nie mam, chyba jej nie mam. Chyba tak, to jest automatyczna snajperka. Tak oto się prezentuje. Dobra, bieremy następną. O, dziesiątka, którą mam chyba już nad powtórkę. To jest będzie druga powtórka dziesiątki. No. <laughs> Nie no, mam nadzieję, że jakiś... O, to jest powtórka. To jest chyba są dwie lotnie w tym zestawie kart. Jest taka, a jeszcze jest lotnia od Dark Bomberki. Ajajaj. Dobra, ja się nie patrzę, ile jeszcze... A, jeszcze trochę tych kart jest. No, 22 karty. O, to ja też ją mam, chyba też druga powtórka. To jest skin Summer, Święta Niepodległości w USA. Dobra, proszę, jakaś nowa. O, Tommy Gun. Kolejna powtórka, no co ja mogę mówić, co nie? Mam już tyle tych kart, że powtórki będą widziane. O! I pan koszykarz go nie mam. Mam panią koszykarę, ale pana koszykarza nie mam. Się cieszę. No co, panie będzie udany, co nie? Myślę, że będzie udany, a tak... O, sushi! Ja mam też panią od sushi. Ty no samych panów trafiłem. Tu mam panią od niego, trafiłem pana. Mam panią od niego, trafiłem pana. Po prostu, a on jest niebieski, tak? Bo są trzy niebieskie w jednej paczce. Więc jeszcze jedna niebieska będzie prawdopodobnie. Tak, jest jeszcze jedna niebieska. Ale tą panią akurat mam i chyba pana też. Tak, mam. Dobra, a tu są jeszcze trochę karty, ja dotykam, ja się nie patrzę. O! Co to jest? Niebieska, ej, to jest więcej tych niebieskich. Tam są napisane było, że trzy są w jednej paczce. Czy może trzy to minimum. Jeszcze są dwie karty. Jedną widzieliście. O! Tego nie mam. O, tego nie mam. I też jest niebieska. Fire Strike Specialist. Tego akurat nie mam. Fajna. Fajny gościu. No i teraz tą kartę, co wcześniej wzięliście. Pani Misia. Ale z Halloween i ona jest epicko? Kurde, myślałem, że legendarna. Ale cieszę się, bo pani Misia, ona jest ładna. Z Halloween. No. Chyba z Halloween, tak, z Halloween. Tutaj odłóżmy karty. Dobra, bierzemy drugą paczkę, gdzie są nożyczki? Tam w ogóle śmieć został. XD. Jest druga paczka, tu mam nadzieję, że w tej coś będzie. Przynajmniej legenda. Przynajmniej legenda, albo jak najmniej powtórek, co nie? Jak najmniej powtórek. Dobra, wyłóżmy je. Ach. Wziąłem wszystkie. Oczywiście została jedna. O, już wiecie nawet jaka. Już wiecie jaka. No i co? No i tak samo jak wcześniej je bierzemy. O. Taka karta też jest to powtórka. Znowu. Tych komonów jest bardzo dużo w grze, w kartach. Znowu tak samo biorę jak wcześniej. O, tego chyba nie mam. Tego sobie nie przypominam, żebym miał. I chyba go faktycznie nie mam. 28. Chyba nie mam. Dobra.
O, bierzemy to i tego chyba też nie mam, wow. To może być dobra nawet paczka, mi się zdaje. Tego chyba nie mam. Dobra. Następny. Oj, tego i tego też nie mam. Patrz, tu jeszcze jest screen chyba z piątego sezonu. Ta, pewnie, że piąty sezon. A, aż mi się fajnie, fajne czasy. Chociaż piąty sezon pod względem fabularnym był trochę nudny. Ale piąty sezon, screen z piątego sezonu. Oj, to mam. To na pewno mam. No, to mam. <laughs> Patrzcie, ile tych kart się uzbiera. O, to też mam. Też chyba z piątego sezonu screen. No, mam to. Dobra, bierzemy następne. No i to też chyba mam. <laughs> Nie no. Czyżby ta paczka się zapowiadała lipnie? Ale z tej misi się cieszę. O, to też mam. Wow, a jak ja się cieszę. Ja się cieszę. Bierzemy następną. O, nie spodziewałem się, ale to też mam. <laughs> Nie spodziewałem się tego, że ja tą kartę będę mieć. O, tego nie mam. Patrzcie, Renegade Raiderka. Najlepsze jest to, że chyba w tym zestawie kart nie ma Renegade Raiderki, jest Ghoul Trooperka, ale Renegade Raiderki nie ma. Ciekawe czemu. O, pana Janusza, go chyba nie mam, mam panią, tak, mam od niego panią, ale go nie mam, jest to oczywiście zielona karta. No. Następną bierzemy. O, i pan od Durburgerka, szef jakiś, Grill Sierżant, też nie, też zielony, go chyba też, nie no, go na pewno nie mam. Co nie, go nie mam. O, pompa! I tej pompy nie mam, no to opening można uznać za udany, tej pompy akurat nie mam. Wolna pompa, pump shotgun. No i nice, tego pokażę z bliska. Dobra, bierzemy następną kartę. O, pan Mikołaj, go akurat mam. Tak, go akurat mam. Pani Mikołajki chyba nie mam. Może uda się trafić panią Mikołajkę. Dobra, biorę następną. Jeszcze trochę, nie no, jeszcze trochę tych kart jest, chodźcie panie. O, no i to mam. <laughs> To jest oczywiście kill off, który mam. Chyba. Nie no, go chyba mam. Tak, go mam. No, następna karta. Panią, no, nową też mam. Ej, to chyba dobra passa się skończyła ogólnie. No, to dobrze, że się skończyła dobra passa, bo tak nie mogło być, że cały czas nowe karty. To nie dla mnie szczęście. O, ta ksiara, nice. Ona jest chyba niebieska? Nie, zielona. Ta ksiara, nice. Nice, nice, nice. O, i to jestem już zadowolony. Ogólnie wczoraj do mnie kuzyn mówi, że Stopa, bo ty nie uwierzysz, ale mam takie szczęście do kart, że trafiłem Red Knighta. On ma Black Knighta, Red Knighta, po prostu wow. Ja oczywiście mam fajne karty, ale no nie takie jak on, bo ja mam oczywiście pecha do wszystkiego, a to już wiecie, co nie, że mam pecha.
Dobra, ej, ale tych trochę kart się uzbierało. Jest ich coraz mniej, tam pod ręką czuję. O, i tej pani chyba nie mam, ale nie jestem pewien. Mayfen, a nie, to chyba ją mam. A no to jeszcze zobaczymy pod koniec odcinka, co nie. Zobaczymy, wrzucę wam, ile zostało kart. Raz, dwa, trzy, bierzemy. O, bandoletę czy jakoś tak, ja mam, niebieska karta. Oczywiście, tak jak mówiłem, dobra pasja się skończyła, nie mogło być za dobrze. O, tej pani nie mam, ona jest niebieska. Jest niebieska, tej pani akurat nie mam. O, to dobrze. <laughs> I ostatnia karta, którą już widzieliście, to jest chyba od NVD. Karta jest to niebieska. Tak, rare. Jest to niebieska karta. Szkoda, że tu się jakiejś dobrej karty nie trafiło. Więc jeszcze poukładamy to, co nie zobaczymy jaka grubość. O, dobra. Ale te karty są grube. To jest 44 karty. Ciekawe ile będę miał. Ciekawe ile będę miał powtórek. Pewnie z 30 powtórek, jak nie lepiej. 44 karty. Fajnie jakby było tak pół na pół, to bym był zadowolony z tego. No i dobra, i tak to wygląda. Taka oto grubość kart, co nie? Najbardziej się cieszę oczywiście, gdzie to jest, gdzie ona jest. To najbardziej się cieszę oczywiście z niej, co nie? Jest to epicka karta, pani Misia. Taka o. No i dobra, jeśli wam się odcinek spodobał z tych dwóch paczek kart, to łapeczka i subik mile widziane. Jeśli chcesz takiego więcej, no to ten subik. <laughs> Tak żydzę już o ten subiki. No ale, no pamiętajcie o tym łapeczce i subiku, to chyba już któryś tysięczny raz mówię. Dobra, no to co, trzyma... A, i jeszcze z lewej strony gdzieś tu pojawią wam się ile miałem powtórek, a gdzieś tu pojawi wam się ile miałem nowych kart, a tu na górze, o tutaj gdzieś wam się pojawi ile razem. No co razem 44, tu powtórki, tu nowe, tu gdzieś nowe karty. No i dobra, to dzięki wam za oglądanie, mordeczki, to trzymajcie się, cześć i pa.